Witam Państwa bardzo serdecznie. Kroniki Kwileckie, Anna Korpik. Dzisiaj spotkanie w warsztatach terapii zajęciowej. Rozmowę przeprowadzę z kierownikiem warsztatów, pani Iwona Olejnik. Witam Pani Iwono bardzo serdecznie. Zanim, drodzy Państwo, oddam głos Pani kierownik, chciałabym najpierw historię powstania warsztatów zajęciowych, ale zanim przejdę do historii, chciałabym przeczytać słowa księdza Kaczkowskiego, ponieważ któż lepiej wie o tym, jaka jest potrzeba pomagania, jak nie ksiądz Kaczkowski świętej pamięci. Sumienie mają wszyscy ludzie, bez względu na kulturę, wiarę i niewiarę. Każdy z nas ma wewnętrzną wiedzę, to znaczy takie intymne miejsce, które mówi mu, co jest dobre, a co złe. W każdym człowieku, chociażby był nawet niewierzący, jest wpisane w sposób dosłowny, immanentny tak zwana podstawowa zasada prawa naturalnego. Dobro czyń, unikaj zła. Drodzy Państwo, warsztaty terapii zajęciowej w Kwilczu powstały na bazie Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych, które zostało zarejestrowane w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a stało to się po spotkaniu wójta gminy Kwilcz pana Zbigniewa Harbula z wójtem Gizałek panem Włodzimierzem Lejmanem, pochodzącym z Kwilcza. Po tym spotkaniu do Gizałek wyjeżdża przedstawicielstwo w osobach pani zastępcy wójta Ewy Kubiak i pani Marii Markowskiej. W tym momencie chciałabym, drodzy Państwo, powiedzieć, że te materiały, o których teraz cały czas będę mówiła ja, to są materiały z notatek pani Marii Markowskiej na temat powstawania tego wyjątkowego miejsca. Po rejestracji stowarzyszenia prezesem stowarzyszenia jest pani Ewa Kubiak, wiceprezesem jest pani Maria Markowska, skarbnikiem jest pani Wanda Rydzewska, sekretarzem jest pan Andrzej Jurek, członkiem jest pani Halina Sierszówska, kierownik GOPS-u, która też brała udział w wyjeździe do Gizałek. Dlaczego Gizałki? Bo w Gizałkach, drodzy Państwo, warsztaty terapii zajęciowej funkcjonowały już ten czas pięć lat. Jeżeli mówimy o tworzeniu warsztatów terapii zajęciowej w Kwilczu, to tu trzeba powiedzieć, że w marcu dwutysięcznego roku w oparciu o przepisy PFRON, skład, PFRON-u składany jest wniosek o dofinansowanie tworzenia warsztatów. Warsztaty terapii zajęciowej to są trzy etapy. Pierwszy etap finansowanie przez Urząd Gminy, drugi etap finansowanie przez PFRON i trzeci etap finansowanie przez Holenderskie Centrum Wsparcia Europy Centralnej i Wschodniej, bo stamtąd, drodzy Państwo, były pieniądze największe.
Po wstępnych rozmowach na sesjach Rady Gminy Kwilcz, kiedy to nie wszyscy, drodzy Państwo, powiedzmy sobie szczerze, byli zwolennikami tworzenia takiego miejsca. Jeden radny nawet powiedział, że prędzej mu kaktus na dłoni wyrośnie, aniżeli powstaną w Kwilczu warsztaty terapii zajęciowej. Od kilku kadencji już nie jest radnym, warsztaty, drodzy Państwo, są. Przełomem w warsztatach terapii zajęciowej był rok dwa tysiące drugi dwa tysiące trzeci, kiedy to przez cały rok praktycznie nic się nie działo, ponieważ nie było pieniędzy na wykończenie. I w ten czas właśnie pojawiła się holenderska fundacja, która przekazuje pięćdziesiąt tysięcy euro i one pozwoliły skończyć budowę warsztatów terapii zajęciowej. Problemem także okazało się, tu na pewno pani kierownik o tym też wspomni, nieposiadanie przez wszystkich uczestników na początku orzeczenia zespołu do spraw orzekania o niepełnosprawności, ponieważ to było warunkiem otrzymywania dofinansowania. Tu trzeba, drodzy Państwo, powiedzieć, że zaangażowanie wszystkich osób, które w tej chwili funkcjonują, ale też kiedyś funkcjonowały, było ogromne. Pisano wszędzie i do wszystkich. Pukano do każdych drzwi, do wszystkich osób. Bardzo pomocne były współpraca z posłami. Tu był pan poseł Stanisław Kalemba, pan poseł Romuald Ajchler, a także senator pan Włodzimierz Łęcki, z którym już mieliśmy przyjemność rozmawiać. Trzeba, drodzy Państwo, powiedzieć sobie szczerze, że pomaganie innym osobom z niepełnosprawnością to nie jest, och, jaki jestem dobry, to jest nasz obowiązek. Jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy katolikami, jesteśmy ludźmi i pomaganie im powinno być zawsze dla nas najważniejsze. Ja tu jeszcze kończąc tą króciutką historię, chciałam, drodzy Państwo, powiedzieć, że pani Markowska, pisząc te notatki, powiedziała, że trzeba zawsze mówić o jednej osobie, która zrobiła wszystko, żeby te warsztaty powstało, zawsze wspierała wasze działania, zawsze broniła idei tego miejsca. Był to świętej pamięci członek zarządu Andrzej Kędziora. I myślę, że musimy wszyscy mówić o tych, którzy starali się dla nas jak najlepiej. Pani kierownik, jak dzisiaj?
Ja też w tym miejscu chciałam podziękować, no, niestety świętej pamięci Pani Marii za to, że te warsztaty powstały, że funkcjonujemy tak, jak funkcjonujemy. Bardzo duża pomoc i wsparcie z jej strony. Zresztą przez wiele lat była z nami i nadal duchem jest z nami, także też o tym chciałam wspomnieć. No cóż, dzisiaj, dzisiaj funkcjonujemy, mamy się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o finanse, to troszkę gorzej, bo jednak państwo tutaj no, nie wspiera nas na tyle, ile, jakie są potrzeby. Staramy się jednak kadrę szkolić nadal, nowe pomysły ciągle mamy, ściągamy to z internetu, szkolimy się. Także jesteśmy na etapie ciągle szukania, szukania nowych rozwiązań, dla, żeby tak dla uczestników ta rehabilitacja społeczna i zawodowa była Ciągle intensywna i, i żeby, żeby się coś działo i żeby chcieli przychodzić.
Ile osób, jakie pracownie, jacy pracownicy?
W tej chwili mamy dwadzieścia pięć osób z niepełnosprawnościami różnymi, sprzężonymi i nie, z orzeczonym stopniem niepełnosprawności znacznym i umiarkowanym. Uczestnicy pochodzą z terenu całego powiatu, codziennie są dowożeni przez nasz bus.
Proszę mi powiedzieć, czy wsparcie starostwa powiatowego to jest tylko pieniądze z Centrum Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, czy też to są też pieniądze z budżetu samego starostwa?
Wygląda to w ten sposób, że finansowane jest przez PFRON w dziewięćdziesięciu procentach, dziesięć procent pozyskuje stowarzyszenie i to jest, są pieniądze właśnie pochodzące ze starostwa powiatowego, ale też które, na które składają się pieniądze, z których pochodzą nasi uczestnicy, czyli gmina Kwilcz, gmina Sieraków i gmina Międzychód.
Czyli z gminy. Mhm. A proszę mi powiedzieć, ile, jaka jest liczba z poszczególnych gmin uczestników?
Sześć osób z Międzychodu, z terenu Międzychodu dojeżdża, dziewięć osób w tej chwili z terenu gminy Sieraków, no i dziewięć osób, dobrze liczę, z terenu powiatu, z terenu gminy Kwilcz.
Jakie pracownie, jakie zajęcia?
Mamy pięć pracowni, pracownię plastyczną, pracownię rękodzieła użytkowego i ogrodnictwa, pracownię krawiecką, pracownię gospodarstwa domowego i pracownię kulturalno-artystyczną. W każdej pracowni mamy instruktora terapii zajęciowej z wyższym wykształceniem. Z reguły jest to specjalność pedagogiczna, chociaż trudno w tej chwili jednak no, takich specjalistów, że tak powiem, znaleźć do pracy. W każdej pracowni uczestniczy pięciu uczestników, nie wiem, czy to powiedziałam.
Dobrze, nie, proszę bardzo, to będzie... Czyli tylko pięcioosobowe zespoły pracują w pracowniach.
Tak, tak, pięcioosobowe.
Dobrze.
No cóż, w każdej z pracowni każdy uczestnik ma tworzony indywidualny program terapii, także podchodzimy do każdego uczestnika tak naprawdę indywidualnie, bo każdy jest inny, każdy ma inną niepełnosprawność. Od jednego wymagamy troszkę więcej, od drugiego trochę mniej, ale każdy, każdy stara się włożyć, że tak powiem, jakąś cząstkę siebie, tego co potrafi i każdy coś z siebie daje. Również działamy w ten sposób, że jakby każda z pracowni współdziała ze sobą przy na przykład produkcji jakiejś, jakiej, jakiejś przedmiotu, jakiegoś czegoś do sprzedaży. Bo generalnie to wszystko, co wytworzymy, staramy się sprzedać. Uczestnicy z tych pieniędzy, że tak powiem, mogą uczestniczyć w rehabilitacji typowo społecznej. Te pieniądze są przeznaczane tylko i wyłącznie na integrację ze społeczeństwem, czyli jakieś wycieczki, wyjazdy, wyjście do kina i tego typu rzeczy. Także Staramy się w internecie przez Facebook docierać do jak największej ilości ludzi, żeby no jednak kupowali te produkty nasze.
Mhm. I kupują?
Kupują.
O to super, to świetnie.
Kupują i powiem tak, że w budżecie w tej chwili od kilku już lat ja nie mam, że tak powiem, zaplanowanych pieniędzy na tą integrację społecznej, społeczną, tylko i wyłącznie korzystamy z tych pieniędzy ze sprzedaży i doskonale się to sprawdza, naprawdę.
Czy pracownie funkcjonowały od samego początku?
Tak.
I one pozostały do dzisiaj?
Nie, przez wiele lat, tych piętnaście lat, zmieniała się ich profil.
Aha.
W zależności też od potrzeb uczestników, od potrzeb jakby rynku. Z pracowni stolarskiej zrobiła się pracownia rękodzieła użytkowego i ogrodnictwa na przykład.
Mhm.
Pracownia y, kulturalno-artystyczna, y, też jej nie było, powstała po pięciu latach funkcjonowania warsztatów, bo mogliśmy y, po prostu zwiększyć ilość uczestników. W tym roku też y, planujemy, w tym roku, może za dwa lata, planuje, planowalibyśmy zwiększenie liczby uczestników i stworzyć pracownię kolejną, która by typowo przygotowywała uczestników do pracy, organizować im jakieś staże i praktyki w przyszłości, tak.
Mhm. Czy w tej chwili, w tej chwili praktyk nie ma?
W tej chwili, w tej chwili nie ma, ale mamy plan w tym roku już je rozpocząć.
Mhm. I w ten czas gdzie będą te praktyki?
Chcielibyśmy na przykład pracownia gospodarstwa domowego, żeby miała w jakimś kawiarni czy w restauracji. Już są czynione ku temu takie, że tak powiem, rozmowy z różnymi.
Był problem czy nie? Czy ludzie są otwarci na tego typu?
Generalnie są otwarci, muszę powiedzieć. Także jest to miłe zaskoczenie dla nas.
Mhm.
Jakieś tartaki, coś takiego, nie?
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie.
Czy te osoby, które u Państwa przebywają w tej chwili, to są osoby, które się co jakiś czas muszą zmienić, czy się zmieniają?
Jest tak, że generalnie są osoby, które są tu od samego początku piętnaście lat. Nie ma wymogów, że tak powiem, że, że są tu trzy lata czy pięć lat i musimy jakby ich wypuścić do pracy, czy, czy skończyć proces rehabilitacji. Jeżeli ta osoba się nadaje, jeżeli widzimy potencjał i tak dalej, no to, no to jednak pracuje się nad tym.
Ile z tych osób, które tu funkcjonowały, udało im się po zakończeniu tu rehabilitacji funkcjonować normalnie w życiu?
Przez te piętnaście lat około dwadzieścia osób znalazło pracę wspólnie z nami, pomagamy im, utrzymujemy kontakt z, z tymi ludźmi. Także pracują zawodowo, radzą sobie doskonale, niektóre nawet zamieszkały samodzielnie, założyły rodziny. Także jest to efekt tej rehabilitacji i uważam, że projekt w ogóle powstania warsztatów, jakoby to różnie w internecie piszą o warsztatach, jest bardzo udanym projektem na, na, na skalę kraju tak naprawdę.
O to mi właśnie chodziło, żeby pokazać, że ta wasza praca ma sens, że te lata pokazują, że jeżeli nawet ktoś tu jest kilkanaście lat, to trzeba liczyć się z tym, że może być taki moment, że on będzie mógł lub dojrzeje do tego, żeby funkcjonować poza warsztatami.
Jeszcze chciałam dodać, że bo nawet rodzice czasem nie wierzą w swoich, swoje dzieci. Jak się spotykamy z nimi, to muszę powiedzieć, że są no, zdziwieni, w szoku nawet nieraz, co potrafią oni zrobić. W kuchni na przykład, że potrafią ugotować, potrafią y, zrobić małą rzecz, a w domu, w domu po prostu tego przez wiele lat nikt ich tego nie nauczył. My cieszymy się z każdego małego kroku. Przychodzą tutaj uczestnicy, naprawdę proszę mi wierzyć, ludzie dorośli, bo to są ludzie dorośli, trzeba nadmienić, którzy nie potrafią sobie zaparzyć herbaty, nie wiem, nawet jeżeli chodzi o takie higieniczne rzeczy, nie umyją sobie zębów same. Także my uczymy ich wszystkiego od podstaw tak naprawdę. Także cały proces tej rehabilitacji, bo rehabilitacja zawodowa to jest, to jest taki końcowy etap całej rehabilitacji. Zaczynamy od rehabilitacji społecznej.
Czyli dostosowanie do życia.
Tak, dostosowanie przede wszystkim do życia codziennego, w jakichś urzędach pracy załatwianie różnych spraw, pisanie pism, podstawowe rzeczy tak naprawdę.
Bo wie pani co, bo ja myślę, że nam się wydaje, że my, jeżeli mamy wokół siebie osobę niepełnosprawną, to powinniśmy za nią zrobić wszystko i to jesteśmy doskonali. A to wcale nieprawda.
Tak. To jest wcale nieprawda i do dzisiaj właśnie ja na przykład niejednokrotnie spotykam się z tym, że rodzic na przykład jak rozmawia ze mną i siedzi obok jego dziecko i pytam się wprost uczestnikowi, osobę z niepełnosprawnością dorosłą, zadaję pytanie, odpowiada rodzic.
Wcale nieprawda.
Tak samo z załatwianiem różnych spraw, nie? Także no, my ich traktujemy, ja zawsze powtarzam, jak pełnosprawnych ludzi, jak na, wszyscy tutaj na równi i staramy się naprawdę wyegzekwować z nich tą dojrzałość, dorosłość, bo to są osoby dorosłe.
Czyli mogą funkcjonować. Moje następne pytanie, mówi Pani o pracowniach, mówi Pani o opiekunach, o specjaliści. Jaki specjaliści Was wspierają w tym dążeniu do tej pełnej rehabilitacji tych osób?
Mamy tutaj wyspecjalizowaną kadrę, instruktorzy terapii zajęciowej są po studiach z reguły wyższych, z kierunkiem specjalizacji pedagogiczną, socjologia, fizjoterapia. Mamy rehabilitanta, psychologa, no to z takiej kadry merytorycznej właśnie, nie?
Mhm. Jak się układa współpraca ze stowarzyszeniem? Jak to wygląda i na jakich to zasadach funkcjonuje? Bo myślę, że nie tylko ja nie wiem.
Tak, rozumiem.
<laughs> Natomiast myślę, że dla niektórych to jest ciekawe.
Tak, dla niektórych to jest ciekawe i do dzisiaj funkcjonujemy jako Tęcza, czyli Stowarzyszenie Tęcza, co jest mylne tak naprawdę, bo stowarzyszenie jest jednostką organizacyjną, czyli takim naszą, naszym pracodawcą.
Bo to stowarzyszenie budowało warsztaty właśnie.
Tak, ale stowarzyszenie może posiadać wiele tego typu placówek.
Może powstać środowiskowy dom, może powstać kolejny warsztat, a my jesteśmy odrębną jednostką, funkcjonującą placówką, ośrodkiem, jakby takim dzieckiem stowarzyszenia. Stowarzyszenie nas zatrudnia, zatwierdza regulaminy wszelakiego rodzaju. No, jest naszym po prostu pracodawcą. No i wszelkie decyzje takie ważne podejmowane są przy współudziale stowarzyszenia.
Czyli to stowarzyszenie decyduje, jaka kadra, jakie wynagrodzenie dla kadry, jacy specjaliści, a finanse
Tak, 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 chociaż finanse też wszystko, tak, przychody, wszystko przechodzi przez stowarzyszenie.
idą przez stowarzyszenie. Aha, czyli to jest jak gdyby taki pierwszy etap kontrolny, można powiedzieć, tak?
Tak, tak, tak.
No. Moje pytanie, jakie plany macie Państwo na przyszłość?
Mamy szerokie plany.
To bardzo proszę.
W tym roku przystępujemy na przykład, ale to też przez stowarzyszenie, ale tak naprawdę wszystko się dzieje w warsztatach. Przystępujemy do, wspólnie do projektu organizowanego przez Ośrodek Wsparcia Osób Niepełnosprawnych i Niesamodzielnych w Plewiskach. My jako partner w projekcie Kompleksowy Program Reintegracji Społeczno-Zawodowej, który miałby się zacząć od września tego roku, a zakończyć trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. I ten projekt ma na celu przede wszystkim tutaj, znaczy zrzesza jakby uczestników naszych, Nasi, nasi uczestnicy są klientami potencjalnymi takimi, gdzie będzie prowadzona dodatkowa tutaj w warsztatach aktywizacja społeczna, aktywizacja zdrowotna, edukacyjna, aktywizacja zawodowa. Także będzie nowe jakieś nowe pomysły, nowe, nowe sprzęty kupimy, doposażymy się między innymi.
Mhm. Aha, czyli, czyli może się też jakość pracowni zmienić.
Może.
Może się zmienić, czyli...
Doposażyć chcemy i chcielibyśmy też nabyć jakiś dodatkowy sprzęt w przyszłości, żeby stworzyć też nową pracownię już na ten cel.
Mhm. Plany macie świetne, robicie wspaniałą robotę, jak już Pani powiedziała. Proszę mi powiedzieć, na początku było takie zdanie, że z finansami jak zawsze jest trudno. Czy jest jakaś szansa, kiedy mówimy o, o, o tych osobach z niepełnosprawnością, że pojawią się nowe jakieś środki? Dlaczego dopytuję? Bo z takiego półprywatnego źródła wiem, że w Sierakowie mają powstawać warsztaty terapii zajęciowej, więc tak sobie pomyślałam, jeżeli tam powstaną, to ta grupa sierakowska się odłączy, czyli finanse.
No trochę się tego obawiam.
Czyli jedna.
Obawiam się dlatego, że no te finanse jakby są uzależnione od ilości uczestników. My mamy dziewięć osób z terenu właśnie Sierakowa. Jeżeli one by przeszły do innych warsztatów, no to jest problem z kolei z uczestnikami. Ale jest też problem, że tak powiem, z dotarciem jakby do nowych uczestników.
Mhm.
Bo wiadomo, teraz jest RODO, są, nie jesteśmy w stanie jakby uzyskać informacji z jakichś jednostek i tak dalej, gdzie są te osoby, gdzie ich szukać.
Czy a i instytucja z wami y, współpracująca na poziomie powiatu to jest P C P R?
P C P R, tak.
I żadna inna?
Żadna inna.
Aha, czyli te powiatowe. Czyli to trzeba zakładać, że powinni się pojawić rodzice, że to oni powinni docierać do takich miejsc.
Tak, tak.
Zdecydowanie.
No tak, ale jest to trudne, muszę pani powiedzieć, na tym terenie.
Ja rozumiem.
Ja do dzisiaj funkcjonuję w ten sposób, że jak ja się dowiaduję o jakiejś osobie gdzieś tam, od koleżanki gdzieś, to ja po prostu wsiadam w samochód i jadę. Proponuję, pomagam załatwiać papiery, orzeczenie. Także no, no tak funkcjonuję od, od lat.
To znaczy, to jest świetne z waszej strony, że wy to robicie. Zasmucające, że jak gdyby otoczenie nie sygnalizuje, ale też jest czasami smutne dla mnie to, że nadopiekuńczość rodziców, to co powiedzieliśmy w pewnym momencie, jest tak duża, że im się wydaje, że jak oni nie przeżyją tego życia za to dziecko, to na pewno się coś wydarzy.
Nie, no to jest prawda, to jest prawda.
Chyba tak, nie? Gdyby Pani na koniec chciała podsumować to swoje funkcjonowanie w warsztatach terapii zajęciowej, bo przecież ile lat macie?
piętnaście lat w ubiegłym roku skończyliśmy, jestem od samego początku tutaj kierownikiem. Wiele się wydarzyło, wiele przeszłam. Tutaj bardzo pozytywnych rzeczy, mniej pozytywnych, ale cóż, po tylu latach pracy najważniejsze jest to, że ja nie czuję się wypalona. Ciągle mi się chce. Ciągle się do nich uśmiecham, ciągle podaję rękę i, i ciągle jest fajnie i, i, i czuję potrzebę, żeby tutaj pracować. I myślę, że reszta kadry również.
To się bardzo cieszę. Dziękuję bardzo serdecznie Pani kierownik. Życzę sukcesów, życzę finansów.
Dziękuję.
Nie, nie będę składała złych życzeń odnośnie Sierakowa, bo niech się też rozwijają.
Jasne, jest to potrzebne też.
<laughs> Każdy ma prawo się rozwijać. Powiem tylko tak, że to jest chyba już apel, drodzy Państwo, do wszystkich. Jeżeli w okolicy czy w naszym sąsiedztwie są osoby, które potrzebują wsparcia, albo Państwo zauważycie, że takie wsparcie byłoby dla nich wskazane, wiecie, gdzie się udać. Jest Pani Iwona, są warsztaty terapii zajęciowych, bardzo proszę. Na koniec, drodzy Państwo, jeszcze raz ksiądz Kaczkowski. Powtarzam jak mantrę, w, prawach, w sprawach zasadniczych jedność, w drugorzędnych wolność, a nade wszystko miłosierdzie. Kroniki Kwileckie, Anna Korpik. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.